Czy wiecie, co to jest? Pomarańczowe. Wygląda jak pomarańcz. Wielkości pomiędzy dużą mandarynką a pomarańczą. Olbrzymią nawet. Ale jest i żółte. Na początku wygląda jak cytryna. Wiecie, co to jest? To jest gorzka pomarańcz. <clears throat> Wygląda najpierw jak cytryna, jak mówiłam na początku. Chociaż końcówki ma zaokrąglone, nie jak zwykłe cytryny. <clears throat> I ostatecznie wygląda jak pomarańcz. W środku wygląda także jak pomarańcz. Zdradziecko. Smak owocu jest kwaśny, gorzki i orzeźwiający. Owoce rzadko spożywano kiedyś na świeżo, obecnie też raczej mniej. Ja czasami wykorzystuję zamiast cytryny, bo jest super kwaśny, nawet kwaśniejszy czasami od cytryny. Z tego co wiem, w Hiszpanii em, wykorzystywany jest do wyrobu likieru curacao. E, poza tym, to, że to są z mojego własnego drzewa, e, no dostaliśmy nakaz obcięcia kilku gałęzi, bo zwisały e, na drogę i przeszkadzały śmieciarce. <clears throat> Więc e, będę z tego robić oczywiście kandyzowane skórki. Jak widzicie, to wszystko jest super duper organic, bez spryskiwań, bez niczego, więc teraz muszę porządnie wyszorować skórki i będzie można zabierać się do e, robienia pysznej lemoniady, zdrowej, bogatej w witaminę C oraz e, kandyzowanej skórki. A tu już wszystko po umyciu gotowe do wykorzystania. Jako ciekawostkę podam, że y, po hebrajsku gorzkie pomarańcze nazywają się חושחש. Y, myślę, że ta nazwa ma, bierze się stąd, że ten owoc trochę mm, miesza zmysły. To znaczy, y, myślisz, że masz cytrynę, albo pomarańcz, albo cytrynę, albo nie wiesz co. Aby poznać więcej ciekawostek z Izraela, zapraszam do subskrypcji kanału. Stay tuned!